No i co? Sprawdzamy, co u naszej Tegenarii. Ale nie, nie, nie. To już nie Tegenaria. To jest i tak Eratigena Agrestis. Naprawdę, sorry, naprawdę, naprawdę mówię wam, sorry za to, bo się pomyliłem, słuchajcie. Każdemu się zdarza. Mógłbym oddać wszystkie swoje suby. Mógłbym naprawdę oddać wszystkie swoje suby za te przeprosiny, słuchajcie, no bo naprawdę sorry, kurde, teraz tak wyszłem głupio, że po prostu, nie no, to jest <coughs> kątnik wiejski, czyli Eratigena Agrestis. Kurde, naprawdę muszę pozmieniać chyba opisy. Widzicie ją, czy nie? Jezu, taką kamerę mam ciulową, czekajcie. A w ogóle, wiecie, co nowe wyszło? Chyba dzisiaj była aktualizacja, albo wczoraj. Albo kilka dni temu, nie wiem. Zmienili, że short jest na 180 sekund, słuchajcie. 180 sekund, a było tylko max na 60. Kurde. No, mówię wam. Patrzcie, tu jest. O. O, tak wygląda, tak się prezentuje. No ale zarąbiście, że zmienili na 180. No teraz to mogę dłuższe shorty nagrać, co nie? Sorry, że to nie robię statywem. No, czekajcie, statyw. Statyw jest tutaj. Sorry, że tak tą kamerą się tak częściej tak, wiecie. <coughs> Ta kamera tak chodzi, się zacina ciągle, nie wiem, co z nią jest. Tu jest statyw, tu jest jedna część od niego, jakby, bo to się łączy, co nie? Po prostu statyw schowałem, no bo już robiłem porządki. No ale właśnie nie wiem, czy pająk zapada w sen zimowy. Kurde, ale się teraz ładnie ustawiło. Nie wiem, czy ona zapada w sen zimowy, czy co. O Jezus, jak to się częściej się zacina ta kamera. Nie wiem. Ja pierdzielę, patrzcie to. Patrzcie to teraz. No sami widzicie, no problem, no trzeba statywy, no trzeba robić. Nie wiem. No będzie zapadać w sen zimowy, no bo mamy 11 grudnia. No, grudzień mamy ogólnie. No fajnie. Nieźle. Dobra, odkładamy ją. No i do widzenia.